Siema, ja jestem Patryk324, a to już drugi odcinek przy tego TheMineCraftFans. Zrobiłem zarys mojego domu, znaczy przykład, tutaj jeszcze tak będzie nasz wyglądał dom. Przetopiłem sobie jeszcze trochę tego okien. Teraz zrobię panele okna, takie okna, takie, ale choćby panele. Teraz to zrobię takie okno. Z jednej przeróbki dostajemy aż 16. To bardzo fajnie, fajnie wygląda. Zrobimy. Tak. O, akurat nie skończyło. A myślałem. Więc tak będzie na razie wyglądał nasz dom. Tutaj będą drzwi. Jeszcze raz zrobimy. Ok. Podłogę zrobimy z drewna może. Drugie piętro. O, chodź. Nie mam. A nie mam. Wystarczy z... Tutaj robimy teraz. Robimy sobie schodki i tu dam cobblestone, a tutaj dam bricka, tak? O, co zrobiłem? Gdy kopałem cobblestone'a, to wydobyłem jeszcze 10 żelaza. Tak domek będzie wyglądał. W następnym odcinku może pójdziemy, jeżeli znajdę jakąś jaskinię, jak znajdę, no to pójdziemy na wyprawę. Poszukać czegoś wartościowego. Domek.
Domek będzie mały, bo po co taki duży na jedną osobę. Okej, to tak wygląda. No nawet fajnie. Teraz zrobimy drugie piętro z desek, nie. Może, że ze stone'a. To ze stone'a by było fajnie, no to zobaczmy w pobliżu, czy jest jakaś jaskinia. Tutaj zrobię taki sobie choćby domek podziemny. A teraz chcę poszukać jakąś jaskinię. O, jest. Mam pochodnie. Za dużo. O. A nie, myślałem, że to jest żelazo. Oj, dużo tego nie było. Idę po pochodnie. A mam 3 pochodnie, nawet nie widziałem. Nie zauważyłem. O, żelazo znowu. Zaraz pokopiemy węgiel i oświetlimy. Wykopiemy węgiel. W pierwszym odcinku było słabo mnie słychać, bo miałem miks stereo włączone, a nawet nie wiedziałem. Więc w pierwszym odcinku mówiłem że zrespiliśmy się na fajnym miejscu do zbudowania domu. Co tam jeszcze? Że miałem już przygody, tylko że save mi się tego uszkodzi, więc nie mogłem go załączyć, więc robiłem od nowa. No i to tak praktycznie wszystko. Pokazywałem jeszcze, jak zrobić cegłę, jeśli zauważyliście. Widać, że tam na dole jest jaskinia, to zwiedzimy ją sobie, ale to później. Mam pochodnie, drewno, o, zrobimy sobie 4. Nawet więcej, bo nie widziałem. <laughs> Tak. Okej, 20 pochodni na pewno nam wystarczy. Oj, tu jest ta jaskinia. No, nie idziemy do góry. Idziemy teraz tutaj w dół.
W tym odcinku na pewno o wiele lepiej będzie mnie słychać, bo w tamtym było słychać jak kopałem i jak chodziłem, to tak głośno bardzo. Po filmiku będę musiał zrobić sobie save'a, żeby znowu nie uszkodzić. Jak tu iść? A tu? Idzie, zejdziemy tutaj na dół. Akurat tutaj. A to tutaj jest to. Żelazo mamy. O, nawet. No to chyba wszystko pójdziemy jeszcze tutaj zwiedzić. Węgiel. Żelazo i węgiel. Uch. Oj, to chyba pójdziemy tam zwiedzać w kolejnym odcinku, jeżeli zbudujemy nasz dom. Szukamy jakichś surowców. O, żelazo. I zaraz mi się kilof żelazny skończy. Ślepa uliczka, ale żelazo jest. 90. <laughs> Tutaj jest coś? Węgiel. Wow. Widzicie to? Tylko szkoda, że tam nic takiego nie ma. Jeśli będę miał czas, to tam zejdziemy. Teraz znaleźliśmy znowu węgiel. W wersji 1.8.1 no to można bardzo łatwo znaleźć dużo surowców. A najwięcej gliny.
Okej. Zejdę tutaj. A, dużo tutaj nie było. No to możemy teraz. Zbieram do jednego staka tego cobblestone'a. O, węgiel. Okej, stack mamy. No to idziemy z tej jaskini. Mam nadzieję, że wyjdę. Tu. Tak wyjdę. <laughs> O nie, no a co jest? Grzybki. Na razie gram na peaceful, ale to chwilowo. To tak. <laughs> Gdy skończę domek, no to będę już grał na normalu. I będzie ciekawie. Walka z creeperami. To schowamy węgiel. To później przetopimy. No teraz węgiel będzie nam potrzebna. Potrzebujemy to schować. No, a to. No i to wszystko. Teraz pieców mamy 3. Przetopimy na cobblestone'a. No i gdy się przetopi, to ja do was wrócę. To na razie, na razie. Jestem z powrotem. Przetopiłem już wszystko. Wszystko, przepraszam. Okej. Sobie schowamy. No i budujemy dalej. Mam nadzieję, że jeden stack tego wystarczy. O. Musimy znaleźć w pobliżu jakąś jaskinię, bo bez jaskini to...
Aj kurde, dwóch zabrakło. Ale mam jeszcze, no to raz, dwa i raz. I przetopimy. Okej, to jest. Muszę się czymś podsadzić. To dirt. Podłogę zrobimy z drewna i dach. No też z drewna. No, to sobie. Teraz mi będą potrzebne to. I zrobimy sobie łopatę. Drzwi. Tak się robi drzwi. Drzwi nie można stakować. Drewno i... Okej. I drzwi położymy tak. No i domek już nawet w połowie ładnie wygląda. Teraz będę rozkopywał podłogę. No to to na pewno będzie nudne, ale ja zatrzymam filmik i tutaj jeszcze powydobywam trochę drewna. No to z W będę zbierał tego drewno, no i tam dach jeszcze zbuduję i podłogę. No to na razie, cześć. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie mój profil. Nara.